Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Dzisiaj chciałem sobie pogadać na temat jednego wypadku, który się zdarzył na meczach rankingowych i to jest dla mnie,
Początek rundy.
co jest dla mnie dosyć dziwne, że tak się stało. Mamy w klanie jednego gracza, Francuza, który prawdopodobnie dobrze gra, chociaż ja nie mogę go ocenić, jeżeli chodzi o jego rozgrywkę. Chciałem, żeby nagranie mi z rozgrywki wysłał. Chciałem zobaczyć, czy po prostu nie ma jakichś haków. No, zresztą możecie sami zobaczyć, jak pozostali gracze go potraktowali za to, że miał jakieś lepsze staty i po prostu sami mieli podejrzenia o to, że ma haki. Pokażę to na tym forum.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Którym?
Początek
I- I'm
Kurwa, z
rundy.
I'm going to play. Uh,
Warface'a, nie? Jak grają na tych rankedach.
kill. Uh, stay, stay safe.
Ah, this is disgusting.
Uh, one hundred percent. Stay safe every time.
I read this. No, pokazuję, jak gra gościu. Zaraz go zreportujemy. Oh, I hit. He container.
Bomba podłożona.
Down house.
Let, let them come. It's okay.
On myśli, że jest hakerem, że jesteś hakerem, wiesz? I dlatego nie rozpoczyna gry. No to kurde, sam dostanie bana. Aha, powiedziałem mu to po polsku. He think you are hacker, so, so he don't play game.
Yeah, yeah, I know.
I just give him the info. This is disgusting. People like this should be instantly banned. Because they ruining gaming experience.
Yeah.
And play.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
There is a kind of fair play rules.
Uh, we must uh, up your level rank.
Podłóż bombę. Początek rundy. Bomba przechwycona.
No myślę, że taka sytuacja i tak nie powinna mieć miejsca, i taki lincz wobec gracza, bo to źle świadczy o innych. Nie mają pewności stuprocentowej, że gracz dany ma haki, a mimo to i tak y, takiego gracza y, po prostu ukarali, więc sami możecie to ocenić, czy to jest w porządku, czy też nie.
I just uh, stay stay safe. Stay huge safe. Experimentator. I need you to be safe.
Może po prostu dobrze grać, lepiej niż inni gracze i mieć po prostu dobrego skilla. Może być tak, że może mieć haka, no ale to muszą sprawdzić sami, yy, sami twórcy gry, yy, mają system do rozliczania takich yy, rzeczy, a myślę, że gracze, którzy tak się zachowują wobec innych graczy, którzy mogą po prostu dobrze grać, yy, jest dosyć słabym zachowaniem.
Where is he? Where is he?
Yy, on one left. Yy, behind. O, są debile. A ja go nagrywam, tego gościa, co on odwala, nie? I dostanie bana za to. Oni wszyscy dostaną bana za to.
Jak to jakieś ruskie debile.
I to klan jest.
<laughs> Okay, okay, okay.
Ty, ja z tych Bukaka Master.
Okay, just a second. Let me focus. Let me focus. Fuck! I'm gonna get have him. I'm gonna have him, and he's gonna be really mad. Okay.
Bomba podłożona.
I don't. I don't know if I have any. Okay, I'm just. I'm just letting go. I'm just letting go. The faith over there plays with enemy team.
Bomba zdetonowana. Wygraliśmy rundę. Podłóż bombę.
Okay, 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 okay.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Right now, I'm gonna play huge safe, really safe. He took the bomb. Um, he took the bomb, so he took the bomb, so I need to get safe. Okay, he's giving intel, so I need to move permanently.
Jeżeli to haker, to faktycznie zasłużył na, na coś takiego, ale jeżeli to nie jest haker i jest dobrym graczem, no to kurczę, tamci, co tak się zachowali, powinni dostać jakąś permanentną karę.
Yellow car. Okay, keep going up. Keep going up.
No dla mnie też to jest przykra sytuacja, jeżeli my mamy hakera w naszym klanie, bo ja coś takiego nie
Okay, I killed one.
Keep going.
dopuszczam.
Keep going. Send me people.
No ale nie jestem w stanie sprawdzić wszystkich graczy i niektórzy gracze po prostu mogą oszukiwać. Mogę takiego uczestnika wyrzucić z mojego klanu. No, na razie próbuję w jakiś sposób sprawdzić sam, y, tego gracza, y, patrząc się na jego rozgrywki. Sam gra tylko mecze rankingowe. No, po prostu może lubi. Ale nie mam do niego jeszcze żadnych zastrzeżeń. Co prawda ten wallhack może posiadać, ale tak jak mówię, wcale tak być nie musi. I będziecie mogli sami ocenić, czy ten gościu może mieć wallhacka lub nie. Możecie to napisać w komentarzu, co myślicie o tej sytuacji i jak wy to rozpatrujecie. Co prawda w niektórych yy, rozgrywkach jakby się rozglądał za jakimiś rzeczami, chociaż też yy, zwracam uwagę na fakt, że on może się rozglądać ze względu na dźwięk, który jest w grze, a nie ze względu na to, że ma wallhacka. Sama gra też yy, nie dysponuje żadnymi takimi dobrymi
Yeah, I just uh, I'm trying to, to see what's up.
Wróg obronił miejsce podłożenia bomb.
mm, metodami śledzenia rozgrywek graczy, tak jak na przykład to jest w C S-ie, i też nie można dobrze sprecyzować, czy dany gracz ma tego yy, wallhacka, czy też nie.
Runda przegrana.
No jeżeli on by miał te haki, to naprawdę to by było dosyć słabe, bo gościu naprawdę dobrze aktorzy.
I really want to show the, his face. No, he's mine. <laughs> No, Joker, no, no, Joker, no.
<laughs>
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Nie.
Nice.
Wygraliśmy rundę.
Ale czy jest sens w ogóle używać haków w takiej grze? Moim zdaniem liczy się tutaj dobra zabawa, a nie, a nie wygrana, tak? Lepiej grać uczciwie, oczywiście. No nie, nie wiem, nie każdy chyba potrafi grać uczciwie. Może czasami są ludzie tacy, co sądzą, że każdy, co zajmuje dobre miejsce, używa haków, albo że nie wiem, że te niskie rangi to też yy, używają haków. No ale tak wcale nie musi być. No. Po prostu niektórzy gracze lepiej grają, niektórzy gorzej. Na przykładzie niektórych innych graczy spojrzeć, że naprawdę No, niektórzy po prostu mają to we krwi, jak w jaki sposób grają. Tutaj niektórych takich topowych graczy można spojrzeć nie tylko w Warface, ale także w innych grach jak Fortnite. Umią zachować zimną krew podczas rozgrywki, to też się liczy i nie popadają w emocje. Są gracze lepsi i gorsi, to na starcie można nawet wytypować gorszego lub lepszego gracza i nie liczy się tutaj nawet yy, doświadczenie, chociaż oczywiście razem z doświadczeniem możemy, yy, możemy nabrać większy, większej wprawy w grze.
Go up. Okay, maybe medic go maybe.
Ja na przykład miałem wcześniej słabsze statystyki w grze, tak z czasem mi się powiększały.
Okay, we rescue.
Wiem, że istnieją gracze, którzy naprawdę mają skilla we krwi.
One moment, we rescue.
A może mają haksy we krwi? <laughs> Może haksy sobie lubią używać, a może i nie.
Ooh, big oof.
What?
Przegraliśmy rundę. Nasza drużyna została wyeliminowana.
No nie jestem pewien, czy oszukuję, więc nie ma co linczować takiej osoby od razu. Tak jak tutaj było na przykładzie. Jeżeli nie masz stuprocentowej pewności, to nie powinieneś tak robić, bo możesz być w błędzie. A przy okazji komuś niszczysz rozgrywkę i innym. Nie masz tej pewności, że to był haker, a i tak linczujesz gościa. Może po prostu dobrze gra. No i w sumie chyba to tyle w tym odcinku. Możecie sami ocenić, czy mamy hakera w klanie, czy też to jest po prostu dobry gracz, który dobrze gra.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
No i myślę, że to tyle. Także trzymajcie się ciepło. Cześć!
Naszą drużynę.